Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Mówi Barbara Łukowiak, twórca platformy Odblokuj swoje bogactwo. Na chwileczkę włączę wideo, żebyście mogli mnie zobaczyć. Jak mi się uda. Udało się. <laughs> Trochę niewyraźnie, przynajmniej u mnie jest obraz niewyraźny, no ale cóż, nic nie można na to poradzić. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo cieszę się, że zdecydowaliście się dzisiaj przyjść na to spotkanie, ponieważ będziemy poruszać bardzo, bardzo, bardzo istotny temat dotyczący dwupunktów. Na pewno niektórzy z Was znają już tą metodę, ale myślę, że dzisiejsze warsztaty i kolejne warsztaty, które będą w czwartek, przyniosą Wam szerszy pogląd na tą metodę i pewne wyjaśnienie odnośnie tej metody. Słuchajcie, na razie wyłączę wideo, bo wiem, że jak wideo jest włączone, to czasami jest problem z głosem, także wyłączę wideo, jak będzie potrzeba, to włączę je z powrotem. Jerzy nic nie widzi, bo już teraz wyłączyłam wideo. Dziś rozpoczynamy cykl spotkań, a właściwie warsztatów pod tytułem Dwupunkt radość w jedności krok po kroku. Na początek powiem Wam, że to, że znaleźliśmy się wspólnie na tym spotkaniu, wcale nie jest przypadkiem. Jesteśmy tutaj, gdyż wyraziliśmy głęboko w swoim wnętrzu, we wnętrzu siebie gotowość na zmiany. Na małe zmiany, ale też i na takie, dzięki którym pozostawimy za sobą wszystko, co już nie należy do naszej obecnej drogi życiowej. Wyraziliśmy gotowość przyjęcia tego, co faktycznie do nas należy i zrozumienia, kim w rzeczywistości naprawdę jesteśmy. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co jest możliwe dla nas oraz o tym, jak żyć życiem przekraczającym wszelkie ograniczenia. Dzisiaj będziemy mówić o kwantowej mocy, jaką niesie w sobie technika dwupunktu. Ale pozwólcie, że zanim zaczniemy, dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, powiem parę słów o sobie i o tym, jak poznałam technikę dwupunktu.
Nazywam się Barbara Łukowiak, jestem trenerem rozwoju osobistego, coachem Quantum Energy Transformation, pisarką. Możecie mnie znać z takich warsztatów jak Uwolnij swoje dziecko wewnętrzne, z programu USM, czy też z programu OSB, Odblokuj swoje bogactwo. Jestem właścicielką i redaktorką kilku stron internetowych i jedną z tych stron jest właśnie strona odblokujswojebogactwo.pl. Pomagam odblokować bogactwo utalentowanym, nastawionym na sukces świadomym i twórczym przedsiębiorcom o otwartych sercach i umysłach, którzy pragną realizować swoje marzenia, ale czują, że z jakiegoś niewiadomego im powodu wszechświat nie wynagradza ich dostatecznie za włożony trud, czas i serce. Pokazuję im, w jak szybki i łatwy sposób mogą dostroić swój system energetyczny do dobrobytu, do dobrego samopoczucia oraz duchowej, mentalnej i fizycznej harmonii. Z metodą dwupunktową zetknęłam się po raz pierwszy w lipcu 2014 roku poprzez przeczytanie artykułów w internecie na temat tej techniki. Możliwości dwupunktu zafascynowały mnie. Dlaczego? Dlatego zaczęłam szperać głębiej. Przeczytałam wszystko, co możliwe na ten temat i co jest dostępne w sieci oraz kilka książek na temat dwupunktu, które mogłam dostać. Obejrzałam też wszystkie filmy, jakie mogłam znaleźć na YouTubie, zarówno w języku polskim, jak i angielskim, dotyczące tej metody. I zaczęłam sama ją praktykować. Jednak czułam niedosyt. Pojawiły się pytania, na które zaczęłam szukać odpowiedzi. Najważniejsze z tych pytań to dwa. Jak znaleźć się w polu serca i czy jest to konieczne dla działania metody? Oraz drugie pytanie, na czym polega załamanie fali? Pomyślałam, że chcę uczestniczyć w kursie dwupunktu na żywo. Chciałam doświadczyć, jak ta metoda zadziała na mnie, kiedy inne osoby ją wykonują oraz co się dzieje, kiedy ja stosuję dwupunkt na innej osobie. <laughs> Bardzo ciekawe. Już wtedy zaczęłam stosować dwupunkt i okazało się, że miałam zapotrzebowanie na kurs i okazja odbycia kursu na żywo pojawiła się niemal natychmiast. Okazało się bowiem, że Katrin Jackness, Niemka, która mieszka w Nowej Zelandii, zamierza przeprowadzić kurs w Anglii. Jak wiecie, ja mieszkam obecnie w Anglii. I dodatkowo miał się on odbyć bardzo blisko miejscowości, w której mieszkam.
Filmiki Katrin dokładnie pokazujące metodę dwupunktu możecie znaleźć na YouTubie i jeżeli znacie język angielski, to bardzo Wam polecam zapoznanie się z nimi. I to jest zdjęcie moje właśnie z Katrin. <laughs> Zdjęcie było wykonane po zakończeniu warsztatów. <laughs> Możecie zobaczyć, ja bym powiedziała, że taka światłość bije tutaj z moich oczu. Po prostu byłam tak zadowolona z tych warsztatów i z tego, co się działo podczas tych warsztatów. Dlatego właśnie moje doświadczenia na żywo z kursu są naprawdę niesamowite. Zarówno ja doświadczyłam transformacji, ale też widziałam zachodzące zmiany w innych uczestnikach kursu. I od tego czasu praktykowałam dwupunkt i sprawdzałam, jak działa on z perspektywy czasu. I stwierdziłam, że metoda jest warta zastosowania w praktyce, w życiu codziennym. I wykorzystywałam ją dosłownie codziennie, a nawet kilka razy dziennie i za każdym razem byłam pod wrażeniem jej działania. Robiłam też między innymi dwupunkt na głębsze zrozumienie tej metody i możliwości, jakie ze sobą niesie. Dlatego właśnie dwupunkt doprowadził mnie do Mai Potts, a Maję do mnie. Kiedy razem zaczęłyśmy pracę z dwupunktem, nastąpiło niesamowite przyspieszenie, a także nasze zrozumienie dwupunktu bardzo się pogłębiło. I dzięki naszej współpracy powstała książka Dwupunkt radość w jedności, kreowanie nieskończonych możliwości. Postanowiłam pójść dalej i podzielić się z chętnymi osobami moją wiedzą i doświadczeniem związanym z dwupunktem radość w jedności. Dlatego zaplanowałam cały cykl warsztatów na temat tej metody. I dzisiejsze wstępne spotkanie jest bardzo ważne. Dzięki niemu ustalisz bazę wyjścia dla metody dwupunktowej i zrozumiesz jej podłoże. Zrozumiesz też, jak pomocna jest ona w tym, by żyć życiem przekraczającym wszelkie ograniczenia. Przeprowadzimy też wspólnie kilka wstępnych ćwiczeń, dzięki którym otworzysz się bardziej na możliwości dwupunktu oraz przygotujesz do jego wykonania. Pytania będzie można mi zadawać tutaj na dole w komentarzach. Zacznijmy może nasze spotkanie od bardzo ciekawego ćwiczenia. Te osoby, które były na moich poprzednich konferencjach, na pewno znają to ćwiczenie. Jednak warto od niego zacząć, ponieważ dzięki niemu staniemy się bardziej ugruntowani, oraz bardziej otwarci na wiedzę, którą będę przekazywać. Ćwiczenie to także zrelaksuje nas, poczujemy się tu i teraz i ma ono też ścisły związek z manifestowaniem, czyli pojawianiem się w naszym życiu tego, co pragniemy. Ma też związek z techniką dwupunktu. Teraz proszę nie piszcie nic na czacie. Jeżeli ktoś nie chce wykonywać tego ćwiczenia, to w porządku. Będzie ono bardzo krótkie, będzie trwało około 5 minut, po prostu poczekajcie. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. I zacznij oddychać. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni kulkę energii. Połóż tę kulkę na czubku swojej głowy i pozwól, by wniknęła ona teraz do środka twojej głowy. Właśnie tak. I przesunęła się niżej i jeszcze niżej, za oczami, za nosem, poprzez gardło, poprzez twoją klatkę piersiową i niżej, poprzez jelita i usadowiła się na podstawie twojego kręgosłupa w okolicy kości ogonowej. Bardzo dobrze. A teraz pozwól, by twoja aura się poszerzyła. Nawet jeżeli nie wiesz, co to jest aura, po prostu pozwól, by się poszerzyła. I nawet jeszcze bardziej poszerzyła, i jeszcze bardziej. I oddychaj. Twoja aura jest już tak duża, jak pokój, w którym się znajdujesz. I staje się jeszcze większa i nawet jeszcze większa. Oddychaj. Bardzo dobrze. A teraz uśmiechnij się do siebie i poczuj, jak dobrze jest teraz być w ciepłym domu i uczestniczyć w tym spotkaniu. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Teraz jesteśmy naprawdę przygotowani do dzisiejszego szkolenia i bardzo jestem ciekawa Waszych wrażeń odnośnie tego ćwiczenia. Jaką zmianę w sobie poczuliście?
Proszę, jeżeli możecie, to podzielcie się z tym w komentarzu poniżej. Pozwólcie, że przeczytam kilka komentarzy. Małgorzata mówi, że odczuła błogość, Kasia spokój i lekkość. Bea radość, Regina rozluźnienie, Iza szczęście, radość, miłość i wdzięczność, Tysia radość, Ala zadowolenie, lekkość. Kamil, chciałem, żeby to trwało dłużej. O, tak szybko mi się przesuwają te komentarze, że... <laughs> Okej, czytam niektóre. Drżenie ciała Grażyna, Anna, o, nie wiem, jak je zastopować. <laughs> Dobrze. Ela, spokój, rozluźnienie, wzrost wewnętrznej energii Leszek, Marek, niepokój i rozdrażnienie. Też mogą być takie uczucia, Marku, jeżeli wcześniej nie przeprowadzałeś tego ćwiczenia. Leszek, wzrost wewnętrznej energii. Bożena, zrobiło mi się zimno. To jest też, Bożeno, bardzo typowy objaw, jeżeli się bardzo głęboko oddycha. Ale to jest to normalne. Piotr, ja nic nie czuję. Też można nic nie czuć i to jest też w porządku. Szczególnie jeżeli się po raz pierwszy wykonuje to ćwiczenie. Beata, jedność z grupą i zadowolenie. Sylwia, spokój. Jest więcej tych komentarzy, ale pozwólcie, że wrócimy teraz do tematu. Wykonaliśmy bardzo proste ćwiczenie, jednak niech nie zmyli Cię jego prostota. Tak naprawdę w Twoim ciele i umyśle zaszły ogromne zmiany, które otwierają Cię na proces manifestacji Twoich marzeń. Dlaczego? Otóż, kiedy skupiasz swoją uwagę na podstawie kręgosłupa, stajesz się bardziej ugruntowana i automatycznie czujesz się bezpieczniej. Znajdujesz się w tak zwanym miejscu wzrostu, a nie ochrony siebie. A kiedy jesteś w fazie wzrostu, wszystko zaczyna sprzyjać w Twoich poczynaniach. Pomyśl, gdyby mała roślinka wciąż chroniła siebie, czy byłby możliwy jej wzrost i rozwój?
Czyli albo siebie ochraniasz, albo wzrastasz. I kiedy już nie musisz chronić siebie, gdyż czujesz się bezpieczna, bezpieczny, wtedy możesz pozwolić sobie na zrobienie więcej miejsca wewnątrz ciebie i także na zewnątrz ciebie. I dzieje się tak, kiedy wyobrażasz sobie, że twoja aura staje się coraz większa, większa i jeszcze większa. I wtedy natychmiast, prawie że natychmiast zaczynasz czuć się silniejsza, silniejszy. A kiedy czujesz się silniejsza, twój poziom energii wzrasta i wzrastają też twoje wibracje. Mam pytanie, czy przyciągasz do siebie łatwiej pozytywne rzeczy, kiedy jesteś mocniejsza, czy kiedy czujesz się słabsza? No właśnie. Odpowiedź na to pytanie jest naprawdę prosta. Kiedy czujemy się mocniejsi fizycznie, także czujemy się mocniejsi emocjonalnie. Jest to po prostu powiązane ze sobą. A wtedy równocześnie poziom naszej energii podnosi się z większą łatwością. I kiedy już jesteś w tym miejscu, chyba nie, coś pomyliłam ze slajdami. <laughs> I kiedy jesteś już w tym miejscu i zaczynasz oddychać, to tak jakbyś dodawała paliwa do pieca. Twoje wibracje jeszcze bardziej wzrastają. Tym samym ty stajesz się jeszcze bardziej silniejsza i twój poziom energii jeszcze bardziej wzrasta. I wibracje jeszcze bardziej wzrastają. I jest to niezwykle istotne, gdyż nasz poziom wibracji ma ścisły związek z tym, co manifestujemy w swoim życiu, co nam się przydarza w codziennym życiu i ile dobra w nim dostajemy. To ćwiczenie przygotowuje nas też do zrobienia dwupunktu. Za chwilę powiem więcej na ten temat.